Brrr, ale zimno. Pakowanie tych zamówień z Abratim to naprawdę ciężka sprawa.
Ale jeżeli jest ci tak zimno, to przecież tutaj masz czapkę zimową, czemu jej nie założysz?
O wow! Z tą nową czapką Abratim już nigdy w życiu nie będzie mi zimno! Już teraz wejdź na www.abra.it i zamów czarną albo turkusową czapkę zimową, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem. I pierwsze 1000 autografów jest ponumerowanych na odwrocie, więc się pospiesz! www.abra.it.
O kurde widzowie, ale się zasiedziałem na tej ławeczce w Robloxie, no powinienem siedzieć na tym złotym kiblu, ale niestety na razie nie mogę tam doskoczyć. Natomiast tutaj Mateusz 10M podarował nam coś naprawdę ciekawego, więc otwórzmy sobie skrzyneczkę, w której trafiamy Speaker Spidera. Natomiast popatrzcie, w tym momencie mamy 20 tysięcy pieniążków, a w dodatku mamy naprawdę sporo postaci, które można by nieźle sprzedać, jak chociażby te legendy czy specjale. Jeszcze, żeby nie było, mamy takie dwie indycze skrzyneczki, to otwórzmy sobie ciach jedną z nich i mamy Terki kameramena, dlatego robimy konkurs. Zostaw suba i napisz swój nick z Robloxa, a ja wybiorę jedną osobę, której wręczę właśnie tego Turkeja. I widzowie, dzisiaj nadchodzi ten dzień, kiedy musimy trafić Upgraded Titan Cinemamena. Ostatnio nagrywałem odcinki właśnie z tym Godly, ale to było dlatego, że widz mi go pożyczył, a ja swojego nie mam. Jednakże zanim go trafimy, to chciałbym jeszcze porozmawiać o nowej aktualizacji, bo ostatnio pokazywałem wam właśnie nowe postacie jak Frost DJ Speakerman. Natomiast teraz mamy troszeczkę więcej już info, jak to ma wyglądać. Na pewno kojarzycie Turkey Speakermana. Mówimy tutaj o tej postaci. Kiedy on wydaje z siebie dźwięki, to latają takie jesienne listki, no nie, na boki. Oczywiście to dlatego, że mamy tutaj właśnie jakby update taki jesienny, no nie? Mówimy dokładnie o takich liściach. Natomiast kiedy on będzie, słuchajcie, atakować, podobno mają latać płatki śniegu, no bo to oczywiście jest zimowy update. Natomiast, żeby nie było, wszystko co dzisiaj powiem nie jest oficjalne i już mieliśmy nieraz taką sytuację, że nawet twórca gry mówi, że będzie tak, a potem było inaczej. Ten gość ma, słuchajcie, mieć zasięg 35. Ale tak jak mówię, to na pewno może się zmienić. Natomiast jeżeli chodzi o zasięg 35, to popatrzcie, taki Turkey Speakerman ma zasięg 25, jest oczywiście AOE. Speakerman także ma być, słuchajcie, AOE. Mówię o tym Frozen DJ. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jakie jednostki mają na przykład zasięg 35, żeby sobie porównać, to mamy tutaj Turkey Cameramana z 30, ale Titan Speakerman legendarny ma właśnie 35, więc to jest dobry wyznacznik. Sinister także ma 35, a Large Turkey Speakerman 32, więc jest to porównywalne. Glitch tak samo 35, więc mówimy o zasięgu, który nie jest duży, ale też nie ma lipy. To, co natomiast jest ciekawe, to że krążą plotki, że on, słuchajcie, ma być bardzo tanią postacią. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale podobno ma kosztować $250 na start, więc to by było o tyle spoko, że możesz sobie go na przykład wymaksować, a w międzyczasie zarabiać bardzo dużo kasy przez dyniarzy, Czy scientistów. Pokazywałem wam już oczywiście, jak oni mają wyglądać na tym czwartym, piątym levelu. No wiadomo, że on będzie po prostu bardzo, bardzo dużą postacią i są plotki, że on maksymalnie ma dawać, słuchajcie, 15 tysięcy na sekundę, więc jeżeli to byłoby AOE, które daje 15 koła, to słuchajcie, mówimy o naprawdę hardkorowej postaci. Dlatego, że AOE i 15 tysięcy koła na sekundę daje Titan Cinema Man, który na start kosztuje 2000, a nie 250 i w dodatku jeszcze do tego wszystkiego jest strasznie drogi w update'ach. Też, żeby nie było, 15 koła na sekundę daje Turkey Cameraman, ale on, słuchajcie, był za Robuxy, więc wiadomo, że twórcy gry chcieli dużo zarobić, dlatego dali go za Robuxy, no i dlatego jest dobry. A Frozen DJ ma być za darmo, on ma być w tym karnecie bojowym, który właśnie wyjdzie z nową aktualizacją, więc darmowa postać i 15 koła? Coś tu się nie zgadza. Dlatego, tak jak mówię, to jeszcze wszystko może się zmienić. Ja przypomnę, że one, te postacie miały na początku nie być AOE, tylko one miały wzmacniać zasięg innych jednostek. One same miały w ogóle nie bić, a już zostało to wycofane i po prostu będą zwykłymi jednostkami. Natomiast sama postać, słuchajcie, wygląda na gigantyczną i tutaj zastanawia mnie jedna kwestia. Nie mów, że nie masz prezentu na święta. Co ty tu jeszcze robisz? Wbijaj w pierwszą linijkę w opisie na www.abra.it, bo te limitowane błękitne koszulki, bluzy czy czapki niedługo będą znikać. Pamiętaj, że wysyłka każdego zamówienia już w 24 godziny, a do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis, z wiadomością na odwrocie oraz nie jedną, a aż dwie naklejki za darmo. www.abra.it, pierwszy link w opisie. Jeżeli chcemy postawić jakiegoś na przykład dużego mityka, jak Upgraded Titan Cameraman albo nawet Godly Upgraded Titan Cinemaman, to na pewno wiecie, że potrzeba bardzo, ale to bardzo dużo miejsca. Podobną sytuację mamy, kiedy chcemy na przykład postawić dyniarza. Dyniarz jest takim kwadratem, no nie? I faktycznie, żeby go postawić, to trzeba mieć trochę miejsca. A jeżeli chciałbyś postawić na przykład takiego turkeja malutkiego, to już tego miejsca dużo nie potrzebujesz. Więc ciekawe, czy właśnie Frozen DJ przypadkiem nie będzie wymagał na tyle dużej ilości miejsca, że na przykład nie będzie dało się go w niektórych miejscach na mapach postawić. Na przykład na Toilet City jest taki mały zakrętas, który jest bardzo wąski, tak samo na mapie Terki, no nie? I czy tam on się zmieści? Swoją drogą spotkałem tutaj, słuchajcie, widzów, popatrzcie, gość ma mitycznego szefa od pizzy. Tutaj kolejny, słuchajcie, ma tutaj był Godly. Któryś z nich, słuchajcie, miał Godly. No i sam update, słuchajcie, miał być już 2 dni temu, a są gigantyczne opóźnienia. Na pewno dostalibyśmy tutaj informację, prawda, że ej, update jest za jeden dzień, bądź na spawnie, a dostaniesz skrzyneczkę, coś takiego. Natomiast my, tak jak mówiłem, chcemy dzisiaj odblokować Godly, dlatego musimy zrobić wszystko, co się da. Bierzemy uwagę, przede wszystkim Luck Boosta. Musimy go użyć, żeby zwiększyć sobie szansę. Można by go kliknąć kilka razy, ale niestety to się nie dubluje. Następnie, słuchajcie, posprzedawałbym jednostki, ale zanim to zrobię, to wykorzystajmy te 20 tysięcy monet. I teraz możecie napisać w komentarzu, czy ten unboxing warty z 1000 złotych albo i więcej w końcu się opłaci? Wiadomo, ja uważam, że najwięcej szczęścia mam, kiedy losuję jedyneczkami, ale nie będziemy losować tylko jedyneczkami, żeby nie było. Large Cameraman, słuchajcie, jest już jeden epic. W ogóle Będę liczył, słuchajcie, ilość legend i mitykali. Oczywiście, może nie być żadnego mityka, ale legenda chociaż jedna to na pewno będzie, widzowie. No nie widzę innej opcji, więc dawajcie, dawajcie, bo póki co najlepsze to nas... Upgraded Titan Cameraman za 500! Za 500 monet z Abra Team! Ja mówiłem zawsze, że to daje szczęście! Wbijaj teraz na www.abra.it i zamawiaj tą bluzę na święta, idealna sprawa. Wysyłka już w 24 godziny, a bluzy są szyte w Polsce, gramatura to 280 gramów, więc jakość jest prima sort. A do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis, wiadomością na odwrocie i uwaga, nie jedna, a aż dwie naklejki, więc spiesz się. Pierwszy link w opisie. No jest grubo, słuchajcie, mamy go, popatrzcie. Ostatnio straciłem trochę mityków, bo wymienialiśmy się za Sinister. No wiemy już, że Sinister nie jest aż tak OP, ale tak czy inaczej mamy aż 3 upgrade'y Titan Cameramana i jednego też mógłbym wam rozdać. Chcecie taki konkurs? I mówiłem, jedyneczki naprawdę oddają. To nie są żarty, słuchajcie. Więc ja nie wiem, czy ja nie będę cisnął w ogóle jedynkami przez cały odcinek, no bo póki oddaję, to po prostu musimy, słuchajcie, to wykorzystać. No nie widzę innej możliwości. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Oczywiście teraz może być tak, że do końca odcinka żadnego mityka nie trafię, no nie? Ale mimo wszystko jest nieźle. Trafiliśmy mityka i to najlepszego, jakiego możemy w ogóle, słuchajcie, trafić w tej grze za te pieniążki. I to jeszcze w pierwszych 5 losowaniach. Niemożliwe. Zanim legendę trafiliśmy, to już mamy mityka. Wow. Dobra, dawaj, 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 bo teraz to nam się kasa już powoli kurczy, no nie? Ale my klikamy, słuchajcie. My sobie tutaj będziemy klikać. Za 12 minut w ogóle zmienia się, słuchajcie, to wszystko. Ale ja liczę, że my trafimy tego Upgraded Titan Cinemamana. Ja oczywiście wiem, na niego jest szansa 10 razy mniejsza niż na mityka, ale still jakaś jest. Słuchajcie, widz, który pożyczył mi właśnie Upgraded Titan Cinemamana, czyli tego mityka. Nie, nie, Godly! On mówił, że trafił to za 500 monet. Serio, za 500 monet. Więc może dzisiaj, no wiecie, ja nie chcę nawet tego za 500 monet. Choćby za te 20 tysięcy, ale dajcie mi go. No musicie mi go dzisiaj dać. Dawaj, kamera man. Dawaj, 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 bo teraz to nawet legendy, słuchajcie, nie dropią, no nie? Więc troszeczkę tego szczęścia jest mniej. Chociaż te epiki, słuchajcie, też są spoko, bo one zwracają trochę tych pieniędzy, no nie? Żeby nie było, wiecie, my mamy włączone coś takiego, że one się same usuwają, no nie? I przez to ta kaska tutaj do nas wraca. Dobra, kolejna jedyneczka. Ale ta jedyneczka coś nie chce oddawać, więc uwaga, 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 uwaga. I dycha wjeżdża! I Secret Agent, czyli jeden mityk i jedna legenda do tej pory, spoko. Dyszka oddała nawet, nie najgorzej, co prawda straciliśmy 900 monet, no nie? Ale mimo wszystko legenda zawsze cieszy. Trzeba pamiętać o tym, że mamy Luck Boosta, no nie? Który zwiększa nam szczęście dwukrotnie, ale ja i tak jestem zadowolony, słuchajcie, mityk jest kozacki, to ten najlepszy mityk, no nie? Serio, najlepszy jaki może być, chociaż ten gość z pizzą jest pewnie lepszy, no nie? Ale on nie jest oczywiście do trafienia tutaj. Żeby nie było, widzowie, żeby nie było, on nie jest tutaj do trafienia. Dobra, Kamera Woman, no nie, no błagam, nie Kamera Woman, dawaj, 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 kolejne jakieś, no znowu kamera, a jaka jest szansa na Kamera Woman? No dobra, po prostu jest bardzo duża szansa na Kamera Woman.
Widzę, że na wszystko, co ciekawe, mamy po prostu 4,5% szans. Można tak mniej więcej to, słuchajcie, zeskalować, no nie? Czyli szansa 1 do 20, no nie? Masakra. Dobra, ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy. Dawaj te jedyneczki, no let's go. W ogóle możecie napisać, jak wy uważacie, ile uda nam się, słuchajcie, dzisiaj trafić dobrych rzeczy. Czyli właśnie ta legenda, mityk, Godly. No Godly to wiadomo, że się liczy razy 50, no nie? Ale no niech będzie, rozumiecie, co mam na myśli. Dawaj, dawaj. Dobra, lecimy chyba z dychą, co? Polecimy chyba, słuchajcie, tutaj z dychą. No i niestety dycha wjeżdża, ale absolutnie nie rozjeżdża, widzowie. To nie było rozjechane, to nie było rozjechane. Tutaj nie było nawet legendy, więc słabo, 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 słabo. Ale Large Speakerman teraz, no, z rerki na pewno jestem bardziej zadowolony niż, słuchajcie, z takiego uncommon, czy po prostu ze zwykłego common. Dobra, zużyliśmy, słuchajcie, 5000 monet, ale no tak czy inaczej mówię, mamy UTC i to jest powód do dumy, to jest naprawdę powód do zadowolenia. A teraz bym otworzył sobie jeszcze tą skrzynkę indyczą. Skoro ją, słuchajcie, mamy, to sobie otwórzmy jeszcze legendarny Large Turkey Speakerman. Ej, to go też można rozdać na konkursie, na przykład w jutrzejszym odcinku chcielibyście, no bo akurat on... A ja osobiście uważam, że on jest lepszy od indyka, no nie? Ale to każdy może mieć inne zdanie. Po prostu jak ja leżałem w szpitalu, to z nudów przez kilka godzin dziennie sobie grałem i sprawdzałem, która postać jest lepsza. Mamy drugą legendę, słuchajcie, czyli mityk, dwie legendy. No dobra, wiecie, z tej skrzynki przed chwilą wypadła legenda, ale mówimy póki co o postaciach trafianych tutaj za monety. No dobra, więc tak, dwie legendy, jeden mityk, jest naprawdę dobrze, ale mogłoby być lepiej, mogłoby być godly! Dobra, ciśniemy dalej, ciśniemy, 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 dawaj, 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 dawaj. Ej, a może zaraz byśmy sobie walnęli dychę, co myślicie, słuchajcie? Bo dyszka lubi sobie wjechać i rozjechać. To jeszcze tak, kliknijmy sobie to dwa razy, czyli jeszcze raz. Okej, teraz ciach, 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 ciach i teraz wjeżdża, słuchajcie, dyszka, no nie? Dobra, uwaga i PUM! Wow! Jeden epic. No to jest bardziej niż żenujące, widzowie. Ale okej, nie ma płaczu, słuchajcie, nie ma płaczu, jest nawet nie najgorzej. Dawajcie, dalej te epiki, no wiecie, z epików należy się cieszyć o tyle, że tam wraca do nas chociaż te 40 dolarów, czy tam ileś, chyba 40, tak mi się wydaje. Natomiast no niestety jedno kupienie to kosztuje 100, więc jesteśmy bardzo na minus, 2,5 raza jakby na minus, więc no nie do końca jest jakby super opcja. Ale niech będzie, słuchajcie, no niech będzie. No to ciśnijmy dalej, Large Camera Man, okej, ale dajcie legendy, słuchajcie, dajcie legendy, albo właśnie mityki, słuchajcie, bo jeszcze tych monet mamy całkiem sporo, więc ja wierzę w to, że my jeszcze mamy szansę na mityka, słuchajcie, nawet jeżeli Godly nie wleci, to wiecie, mieć dwa mityki podczas jednego openingu to może być gruba rzecz, słuchajcie, to mogłaby być naprawdę gruba rzecz. Serio, raz tylko mieliśmy taką sytuację, że podczas jednego openingu były dwa mityki, no nie? I to było rewelacyjne. Ale dawaj, ciśniemy dalej. No nie, no nie basic, dlaczego jest ten zwykły? Nie możemy, słuchajcie, zwykłego. No, epic już lepiej. Zostaje nam, słuchajcie, 12 tysięcy monet, czyli zużyliśmy już 8,5 tysiąca. Ale oczywiście te legendy, które jeszcze mam i epiki, i mam tam ekskluzywy, to też, słuchajcie, jak najbardziej można zaraz posprzedawać. Natomiast my walimy teraz dychę Upgraded Titan Cameraman! No nie! No jeżeli to nie jest szczęście z bluzą Abra Team, to słuchajcie, ja nie wiem, co tu się dzieje. No naprawdę, serio, wpadajcie i zamawiajcie, sami widzicie. Za niepełne 10 tysięcy monet mam takie dwa mityki. Dwa! Co tu się dzieje? Już są ich cztery! Nie! Ej, to jest szok! Dobra, ten opening już jest dobry. Już jest porządny, ale czy ja mogę to wymienić na Godly? Jakby teraz Godly było, to bym, słuchajcie, no po prostu nie wiem, no bym, nie wiem, posikał się ze szczęścia, jakby nie żartuję. No naprawdę nie żartuję, to jest jedyne, czego w tej grze, słuchajcie, chcę. A naprawdę, jakbym miał Godly na stałe, to mógłbym takie odcinki pokręcić, słuchajcie, takie rekordy świata popróbować robić na przykład, no to by było niesamowite. Więc dajcie mi tego Godliego, no mamy dwa mityki, naprawdę dwa. Jest grubo strasznie, strasznie, więc dawaj, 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 jedziemy, jedziemy dalej, rozpędzamy się, słuchajcie, my się dopiero rozpędzamy. Dobra, wyzerujmy do 10 tysięcy i wtedy kolejna dycha wjeżdża, słuchajcie. Wtedy damy kolejną dyszkę. Okej, to jeszcze nie jest wyzerowanie jakby dyszki. Okej, teraz już mamy 9988 i uwaga, ciach, legendarka! Trzy legendy, dwa mityki. No to jeżeli chodzi o ilość legend, to nie można powiedzieć, że to jest jakoś mega dużo, no nie? Ale słuchajcie, no wiadomo, że mityki oddają, nie? Dużo bardziej się cieszę z tych dwóch mityków, niż gdybym teraz miał 20 legend. No tak szczerze, totalnie szczerze, no nie? Jakby kumacie. Więc dawajcie, jedziemy, słuchajcie, jedziemy, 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 jedziemy. Mamy już 9000 niepełne. Więc naprawdę kurczy nam się ilość tego wszystkiego, ale zaraz jeszcze będę sprzedawał, słuchajcie, legendy, a przynajmniej taki mam plan. No tak jak zresztą mówię już co 3 minuty o tym, więc spoko, musimy to ogarnąć, ewidentnie, słuchajcie. Dobra, Large Speakerman to nie jest to, czego, słuchajcie, chcemy. Camera Woman także nie, a za ile znika nam, słuchajcie, za 5 minut nam się tutaj resetuje, no to wtedy inny mityk wleci, ale to ja wolę tych tak naprawdę narobić sobie jak najwięcej, bo oni są najdrożsi i jeżeli bym w przyszłości wymienił się na przykład za Godly, czy za tego szefa, no nie, TV Mena, wiecie, tego z pizzą, to wtedy, słuchajcie, największą wartość mają UTC, które właśnie dzisiaj trafiłem dwa i będzie mi łatwiej się po prostu z kimś wymienić, no mam takich cztery, no nie, więc jakby spoko. Pytanie w ogóle, ile trzeba by było dać mityków za Godliego? Wy może wiecie? Orientujecie się? Albo na przykład za tego szef TV Mena właśnie z pizzą? Bo jeżeli na przykład to jest kwestia, że ja daję 5 mityków i mam takiego Godliego, no to wiadomo, że to robię, ale nie wiem, czy to tak działa, raczej nie, raczej trzeba tego ewidentnie dać, słuchajcie, sporo, sporo więcej. Dobra, mamy, słuchajcie, tutaj znowu basic i znowu nam, słuchajcie, się kończy kasa powoli, no nie? Ale mówię, zaraz jeszcze posprzedajemy legendy, każda legenda to stówka, a ja tych legend mam tam kilkadziesiąt, więc może nie będzie, słuchajcie, takiego przypału, może nie będzie, słuchajcie, aż tak źle. Kameraman teraz dojeżdża. Dobra, to słuchajcie, znowu robimy tę akcję. Wyzerowywujemy do 7000 i robimy, słuchajcie, dychę. Wtedy, słuchajcie, dycha wjeżdża. Więc dawaj, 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 bo już kolejna dyszka. A właśnie, w dyszce mieliśmy tego UTC przed chwilą, więc on coś nam szczęścia daje. Nie można powiedzieć, słuchajcie, że nie. Dobra, jeszcze nie wyzerowaliśmy, słuchajcie, do 7000, więc teraz, słuchajcie, o! No i dobra, teraz wjeżdża, uwaga, dycha i... No nie mogę, trzeci upgraded! Co jest? Co jest?
Co jest? W 15 tysiącach! Trzeci! Trzeci! Ja nie kłamię z tymi bluzami. www.abra.yt. O kurde! O kurde! 3 w 10 minut. Nie, dobra, to jest za mocne, słuchajcie, patrzcie, mamy tego 5. Ej, ewidentnie chyba zrobię konkurs na Upgraded Titan Cameramana. Chcecie? To w jutrzejszym odcinku zrobimy konkurs na to, naprawdę, bo kurde, no jeżeli ja tego mam tyle, to dlaczego wy macie czegoś takiego nie mieć? Okej, no nie mam tego na tyle, żeby każdemu to wręczyć, ale chociaż jedna osoba będzie uszczęśliwiona. Ja w to nie wierzę, 3 w 10 minut! Co jest? Co tu się dzieje? Wow! Dobra, no to jedziemy, słuchajcie, no ale niestety Godly nie ma, ale nawet jeżeli już do końca tego odcinka nie trafię nawet jednej legendy, to już będzie okej, tak. Serio, i tak będzie okej. Pytanie, słuchajcie, były 3 mityki, a ile było legend w końcu? 4 czy 3? Bo teraz to już zapomniało mi się, serio, tak się podnieciłem jakby tym, że tutaj, wiecie, no trafiamy cały czas mityki, że już naprawdę zapomniałem, ale chyba 3 do 3 mamy, rozumiecie, że legendy jakby mają ten sam procent szans. Co mityki w moim wypadku, mimo że tak naprawdę to jest 10 razy mniejsza szansa. Nie mogę, słuchajcie, no po prostu nie wierzę w to, co tutaj się stało. O, wow. Dobra, mamy 5000. Więc słuchajcie, jedziemy dalej, no nie? Zjeżdżamy, słuchajcie, tutaj w dół. Jak dojedziemy, słuchajcie, do 4000, to znowu, słuchajcie, walniemy dychę, no nie? I ta dycha, słuchajcie, wtedy może się bardzo, bardzo opłacić, więc dawajcie, dawajcie. To może być taki system, że warto, słuchajcie, jedynkami cisnąć, cisnąć na przykład 10-20 razy i wtedy nagle dajesz dychę i widzicie, u mnie to naprawdę zadziałało i nagle jest mityk, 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 a może jeszcze jeden mityk zaraz wleci. Wow, wow, wow. Dobra. Dawaj kolejną jedyneczkę. Jeszcze 4 takie, słuchajcie. Wyzerujemy wtedy sobie dotąd, no nie, mniej więcej. Okej, teraz jeszcze 4, bo za tego trochę zarobiliśmy jednak, to nie? One nam zwracają trochę tych pieniążków i o tym trzeba oczywiście pamiętać, pamiętać. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Large Cameraman. Pamiętam, jak się mega jarałem, że go trafiłem, bo on był fajny. Secret Agent, legenda, czyli czwarta legenda, widzowie. I 3 mityki. No dobra, to legend nie ma tak dużo, żeby nie było, no ale mityki, no słuchajcie, no zwracają totalnie, tak? Zwracają totalnie. Więc teraz uwaga, dajemy, słuchajcie, dychę. No nie! No czwarty! No czwarty! Co to jest za schemat? Co to jest za schemat? Robimy, słuchajcie, nie wiem, 10-20 jedynek i na... O, wow! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć! 4 mityki dzisiaj! W 12 minut! Szok! I legenda. 5 legend, 4 mityki. A ty dalej nie masz bluzy z Abra Team. <laughs> O, gościu, niesamowite. Naprawdę, wow, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ej, serio, czy jest chociaż jeden taki odcinek na polskim YouTube, gdzie ktoś trafia, słuchajcie, 4 mityki w 12 minut? Że co 3 minuty jest jeden mityk? No naprawdę, bo to jest szok, no. No przecież ja dyszkami nie otwieram. Jakby zaznaczmy to, słuchajcie, że ja nie robię tego dyszkami. Tylko wiecie, dyszek to ja zrobiłem dzisiaj ile? 3, 4? A tak to jedynki. Wow. Ej, serio, powalona akcja.
Naprawdę powalona akcja. Wiecie, co ja bym teraz zrobił? Ja bym docisnął do 1000 monet i wtedy walnąłbym dychę. Serio, coś takiego bym, słuchajcie, walnął, no nie? Już nie wierzę, że jakikolwiek mityk nam wleci. Już nie wierzę, że Godly nawet nam wleci, bo to limit szczęścia jest wykorzystany do końca tego roku. A mamy początek grudnia, no nie? Dobra, słuchajcie, jest to szósta legenda w tym momencie, więc też całkiem zdrowo. I 4, słuchajcie, mityki. No niemożliwe, naprawdę, niemożliwe szczęście. Jestem gigantycznie zaskoczony, no nie będę tego ukrywał. Siódma legenda, widzowie. Siódma legenda. No dobra, to już tych legend trochę wpadło, bo na początku one bardzo wolno leciały. Teraz to ratio trochę się poprawiło, no nie? Że 7 legend, 4 mityki, no jest naprawdę potężnie. Brown Suit Cameraman, zmieniło się! Zmieniło się, tak, przed chwilą! Okej, czyli teraz możemy Dancing Speaker Woman trafić i Titan Cinemamana. No dobra, mityk jak mityk. Też będę zadowolony, jeżeli go trafimy, słuchajcie, no nie będę oszukiwał, no nie? Może to nie jest UTC, ale nawet dobrze, bo tych UTC już mam za dużo, mam ich 6, widzowie, mam ich 6. A jeszcze miałem więcej, bo przecież Julce moje mityki poddawałem. Glitcha dałem Julce, Cinemamana dałem Julce, UTC dałem Julce, Speakermana dałem Julce. Wszystkie mityki, jakie mam, to słuchajcie, wszystkie także ma Julka, no nie? Więc jakby grubo, że moja dziewczyna. Więc dobra, słuchajcie, w takim razie walimy jeszcze jedną stówkę i teraz, słuchajcie, dajemy dychę. I uwaga! No nie! No nie! No to działa! To działa! 5 mityków! Nie, widzowie! 5 mityków! Ja nie wierzę! 5 mityków w niepełne 15 minut! W 14 minut 5 mityków! O kurde! Ej, ja dam przecież taką miniaturkę i tytuł, że każdy pomyśli, że to jest clickbait. Nikt przecież nie uwierzy w to, co się tutaj dzieje. Ale się dzieje. Naprawdę, słuchajcie, to się dzieje. Serio. Wow. Dobra, widzowie, w takim razie sprzedajemy trochę tych jednostek. Tych akurat ze skrzyneczek na razie nie sprzedaję, ale tych, słuchajcie, duplikatów takich właśnie srogich, ile ich tutaj mam, to słuchajcie, wywalam, no nie? To wywalam, słuchajcie, dobra, po dwa zostawię, po dwa, słuchajcie, zostawię, żeby też, wiecie, nie wyzerować się ze wszystkiego, żeby tutaj trochę tego mieć, ale jednak, no wiecie, kaska się liczy, no nie? Kaska się liczy. Tego, słuchajcie, też w takim razie na razie zostawiam, mimo że teoretycznie nie powinienem, no nie? A czekajcie, tego da się jeszcze trafić? Kurde, nie wiem, dobra, zostawię go na wszelki wypadek, żeby, wiecie, nie było po prostu przypału. Dobra, tych to, słuchajcie, akurat można, oni są nic nie warci, więc ich sobie tutaj wywalimy. Ten też jest nic nie warty, ale oczywiście dwóch zostawiam, no żeby nie było, no nie? To nie tak, że wszystko wywalam, dalej jakby to podtrzymuję. Dobra, okej, tutaj tak, tutaj są dwa, więc tutaj jednego, ten też jest do niczego już w tym momencie. On w ogóle od początku miał AOE, nie pamiętam, czy on miał AOE od początku, ale dobra, zostawiam dwójkę, tutaj też, słuchajcie, zostawimy sobie ich dwójeczkę i tutaj, no może, dobra, dwójeczkę też zostawimy, no, mimo że on jest totalnie bezsensowny. I teraz tak, sprzedajemy je, słuchajcie, za 10 tysięcy!